Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj nagram dla Was prosiakowy vlog. Będzie to cały vlog poświęcony właśnie świnkom. Widzicie, dziewczyny są głodne. Mela już gryzie klatkę. A ja właśnie zaraz je wypuszczę na wybieg. Posprzątam im klatkę i dam jedzonko. Także wszystko Wam nagram. No i co najważniejsze, dlatego nagrywam takiego dzisiaj świnkowego vloga, ponieważ wiem, że dużo osób ogląda mnie, co na przykład ma świnki morskie, no i po prostu prosicie, żeby było tych świnek więcej na kanale, więc pomyślałam, że taki jeden filmik nagramy tylko o prosiakach. No i też przy okazji dzisiaj chciałabym zmienić wystrój świnkom, bo jak wiecie, jak Tosia miała urodziny, jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, szóstego marca, no to wtedy zamówiłam nowe rzeczy do klatki dla prosiaków, więc nowy paśnik, nowy właśnie taki dry bed też pod domek, więc będę chciała im dzisiaj zmienić wystrój już na wiosenny. Także zapraszam Was do oglądania. Teraz wypuszczam świnki na wybieg. Kiedy wszystkie prosiaki już biegają sobie po pokoju, ja zabieram się za sprzątanie. Poprzednia kuweta świnek jest już zniszczona i dzisiaj wymieniam im na nową, taką transparentną. Ona jest ze sklepu Depik, ze sklepu internetowego. I ja długo właśnie chciałam już taką kuwetę właśnie transparentną, żeby nie miała po prostu kolor, żeby miała kolor bezbarwny, ale ona ciągle była niedostępna, a w końcu jak robiłam zamówienie, no to była dostępna, tak więc dzisiaj wymieniam prosiakom kuwetę. Dzisiaj również też im daję nowy paśnik. Teraz będą miały taki duży paśnik z dwoma otworami, żeby dużo sianka się zmieściło do środka. Chciałam nie wymieniać maty łazienkowej, ale jednak zobaczyłam, że mają bardzo już brudną, a ostatnio również zamówiłam nową. Jest w trochę ciemniejszym kolorze, także matę też wymieniamy na nową. Mata również wymieniona, więc jeszcze raz dajemy tą kuwetę. I teraz damy do niej podłoże. Podłoże dla moich świnek też będzie to pierwsze podłoże właśnie tego typu. Znaczy raz może już miały, tylko z innej firmy, ale ja do tej pory stosowałam pelet drzewny, a to jest pelet z papieru, można powiedzieć. Więc też jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi. Zaraz nasypiemy do kuwety, no bo nie będę wymieniała całego podłoża w klatce, bo nie mają jeszcze takiego brudnego, że musiała wymieniać całe. Ale kuwetę zawsze im wymieniam. W sumie kuwetę im wymieniam czasami codziennie, w weekendy, a tak to zazwyczaj co dwa dni im wymieniam. Tak to podłoże wygląda w środku. Na razie nie będę wam mówiła, czy wam polecam, czy nie, ponieważ sama jeszcze nie wiem, bo tak jak mówię, raz miałam już papierowe, ale z innej firmy, więc z tej firmy nie wiem, czy się sprawdza, więc nie będę wam mówić, czy bardziej polecam od drzewnego.
A dzisiaj będziemy testować. Nasypałam do kuwety. Powiem wam, że naprawdę bardzo według mnie ładnie wygląda ta kuweta bezbarwnego koloru. No i też co do tego podłoża, no to chcę wam tylko powiedzieć, że na pewno jest dużo delikatniejsze od drzewnego, więc jeżeli macie jakieś problemy, że wasze świnki, boicie się, że sobie od tego drzewnego im, wiecie, łapki gdzieś tam uszkodzi, znaczy, że wiecie, on jest twardy, to ten jest naprawdę dużo bardziej miękki. Taki delikatniejszy, można powiedzieć, dla łapek świnek. No i na pewno ładniej wygląda według mnie, ale co do wchłaniania, czyli najważniejszej funkcji, no to właśnie nie wiem. Jeszcze nie wiem, bo dopiero testujemy. Dalej mam taki dry bed, tylko oczywiście muszę go przyciąć, bo ja nie chcę, wiecie, robić czegoś takiego, że daję ten dry bed na całą część klatki. Tylko ja sobie tutaj chciałabym, już wam pokazuję, o co mi chodzi, dać pod domek. Więc przetnę prawdopodobnie na pół ten dry bed, więc będę go miała na dwa razy. I wezmę tylko tam, gdzie świnki mają domek, tak żeby pod domkiem miały miękko. W pełnej okazałości ten dry bed. On jest właśnie koloru szarego, łapki kolorowe. Gdzie już prosiaki zobaczyły coś miękkiego, także Melcia sobie testuje. Lusia za nią idzie, bo Mela jest u mnie tą świnką w stadzie, która dominuje, więc dziewczyny zazwyczaj idą za nią. Widzicie, na końcu idzie najmłodsza Tosia. Gdyby ktoś nas oglądał po raz pierwszy, no to Mela jest świnką najstarszą, ma dwa i pół roku, znaczy ma już prawie trzy latka, no jeszcze niecałe, ale ma już około trzech lat. Lusia jest młodsza od Meli o pół roku, a Tosia jest najmłodsza. Tosia niedawno w marcu skończyła roczek. W drybedach to jest właśnie dobre, że możemy sobie przycinać jak chcemy, pod jaki rozmiar właśnie chcemy. Więc ja sobie, tak jak mówię wam, wezmę tylko, żeby świnki miały pod domek. Tak sobie przymierzyłam ich domek i będę chciała tak zrobić, żeby po prostu tylko pod domkiem miały ten dywanik. I widzę, że nawet nie wiem, czy na trzy części nie starczy. Gdzie już prosiaki się władowały do domku, jak zobaczyły coś mięciutkiego, także teraz będą tak miały w klatce. Więc muszę zaraz przyciąć. Tak to wygląda. Już drybed przycięty. Ułożyłam im pod domkiem. Jeszcze z tej kolekcji, z której jest paśnik, legowisko. Tylko że ono jest całkiem spore i nie wiem, czy je dawać do klatki, z tego względu, że no świnki tu jedzą, więc brudzą najwięcej. Więc możecie pisać w komentarzach, czy tak zostawić. Jeszcze się zastanawiałam, czy nie wymienić im tej podusi. Ona jest czysta, bo moje świnki jakoś kiedyś miały taką fazę, że wyskakiwały na domek, ostatnio w ogóle nie. Ostatnio po prostu wchodzą sobie do domku, a nie wyskakują w ogóle na górę. Kiedyś korzystały z tego, więc nie brudzi mi się w ogóle ta podusia. Urządziłam prosiaczkom wybieg. Położyłam ich trochę mebelków właśnie tu na podłodze, żeby, wiecie, miały urozmaicenie, tak jak sobie chodzą po moim pokoju.
Moje prosiaki w ogóle bardzo lubią przechodzić przez tunele, a ten tunel mam od mojej Wicki. I bardzo dobrze on się nam sprawdza. No i tu już też położyłam im właśnie matę, jakby chciały sobie poleżeć. No i legowiska. Moje świnki w ogóle wszystko lubią, to co mięciutkie. Wydaje mi się, że większość świnek tak lubi. No to jest to nowe legowisko, które zastanawiałam się, czy im nie dać do klatki. Widzicie, Melci chyba się podoba. Tam Lusia wychodzi z tunelu i Tosia za nią. Także dziewczyny będą sobie tak trochę biegały, bawiły się. Jestem teraz w łazience i będę myła miseczki prosiaczków, no i oczywiście też ich poidełko. W poidełku już mam świeżą wodę, także dziewczynom montujemy poidełko. Miseczki też już mam ładnie umyte. I dzisiaj do jedzona, do jedzonka dla świnek dam mieszankę ziołową. Jest to mieszanka z Factory Herbs. Do tego korzeń pietruszki z ziołowej kotliny. I jeszcze trochę witaminy C w postaci żurawiny liofilizowanej, która właśnie zawiera tą witaminę. Także już nakładam prosiaczkom. Możecie, kochani, pisać, jak wy robicie. Jak macie na przykład trzy świnki, to czy macie trzy miseczki? Albo jak macie dwie świnki, to macie dwie miseczki, czy po prostu macie na przykład jedną miskę dużą. Powiem wam, że ja mam trzy miski, ale to nie jest tak, że świnki jedzą z tych trzech, bo czasami jest tak, że staną sobie świnki przy jednej misce i jedzą właśnie z tej miseczki. Teraz pietruszka. I na koniec jeszcze otworzymy sobie żurawinę. I też po kilka właśnie damy świnkom.
I tak się prezentuje dzisiejszy obiadek prosiaczków. Świnki oczywiście już czują, że przygotowuję dla nich jedzonko, więc wszystkie za mną biegną. Zobaczcie. Wszystkie trzy. Jak pójdę w tą stronę, to również wszystkie trzy. No już by chciały jedzonko, tak? Oczywiście głaskanie moje prosiaczki również lubią. Zwłaszcza Tosia i Mela, bo Lusia to tak średnio. Ale Tosia i Mela bardzo lubią. Tosia najbardziej lubi pod pyszczkiem, a Melcia lubi, jak właśnie w główkę się tak głaska, po główce. A Mela właśnie lubi, jak się w ten sposób głaska. Dam też świnkom na wybieg jakieś zabawki, żeby miały urozmaicenie. Takie zabaweczki mamy. Marchewka duża, ale moje świnki też lubią to, o, tą małą marchewkę lubią właśnie. Lubią się tym bawić, bo sobie zawsze gryzą. Widzicie, że Lusia sobie gryzie z Tosią. Możecie pisać w komentarzach, czy wasze prosiaki lubią zabawki. No to jeszcze mam jakieś inne, ale to będzie za dużo, więc wydaje mi się, że tyle wystarczy. Jeszcze bucik jest. Teraz jeszcze czas na czesanie świnek, to znaczy dwóch właściwie świnek, bo Melci nie, ale mam dwie świnki długowłose, tak więc one będą zaraz czesane. Tu mam dwie szczotki. To jest ostatnio mój nowy zakup i powiem wam, że bardzo mi się dobrze sprawdza. To jest w ogóle pudełeczko z takimi różnymi gumeczkami, frotkami. I dzisiaj może wyjmę im, zwiążę tym futerko. I powiem wam, że jeżeli chodzi o jakieś robienie kucyków świnkom yy, jakikolwiek, no to ja to głównie używam do zdjęć, czyli po prostu jak śwince zwiążę jakiś kucyk, to głównie w ten dzień, gdzie chcę zrobić jakieś ładne zdjęcie na Instagrama, a nie robię tak tego typowo dla dekoracji, żeby śwince wiązać. Chyba że na przykład z Lusią jest czasami taki problem, że bardzo jej na oczy spadają, spada to futerko, więc dlatego też jej czasami wiążę. Ale tak to bardziej dekoracyjnie. Tak więc może dzisiaj porobimy jakieś zdjęcia. No a teraz dziewczyny na razie się jeszcze bawią swoimi zabaweczkami.
A, a jeszcze z takich rzeczy właśnie pielęgnacyjnych, to jeszcze tu mam szczotkę, ale powiem Wam, że ta szczotka mi się najmniej sprawdza. O, jeszcze mam, jeszcze można powiedzieć, że mam trzy szczotki. No i oczywiście obcinaczki do pazurków. E, jako pierwsza w kolejce do pielęgnacji będzie Tosia. Tu mam szczotkę i przygotowaną gumeczkę. Powiem wam, że moje świnki długowłosy właśnie przyzwyczaiły się do czesania i aż tak nie uciekają z niego. Wiadomo, że trochę się kręcą, ale nie jakoś bardzo. Na początku na przykład tego nie lubiły, to czy Tosia na przykład jak była malutka, no to chciała uciekać, ale już z czasem się przyzwyczaiła. No i oczywiście zostaje nam trochę futerka. Ja czasami w komentarzach miałam zapytania właśnie, jak przyzwyczaić świnkę do czesania. Powiem Wam, że na przykład ciężej jest świnkę czesać na podłodze, bo wiadomo, że Wam ucieknie, a jak położycie ją na na przykład komodzie czy na stoliku, weźmiecie sobie jakiś materacyk czy cokolwiek, kocyk, żeby jej się łapki nie ślizgały, no to Wasza świnka raczej nie będzie aż tak uciekać. Możecie też co jakiś czas jej dawać jakiś smaczek, na przykład płatek grochu, żeby sobie miło to czesanie kojarzyła. I tak wygląda Tosia już po czesaniu. Jeszcze Wam nie pokazywałam tej Frodka. Tutaj na rysunku, poczekajcie, przekręcimy ją sobie. Zobaczcie, jest narysowana świnka, pyszczek świnki. Albo chomiczka. I teraz wyczeszemy sobie Lusia. Lusia również jest grzeczna podczas czesania.
Wygląda robienie zdjęć moim prosiaczkom. Gdzie jest materacyk, żeby świnkom łapki się nie ślizgały. I robimy zdjęcie. Dziewczyny pozują. Oczywiście potem dostają za to smaczka. To jest pudełeczko z ich największym przysmakiem, czyli płatek grochu. Każda dostanie po jednym. Teraz czas na jedzonko, więc już im daję miseczki. Czekajcie. Przyniosę dwie kolejne. I będą sobie jeść. Chociaż one teraz są też zainteresowane, wiecie, zwiedzaniem nowego wystroju klatki. A już każda je. To się najbardziej ciekawska sprawdza, co się zmieniło. Jeszcze Wam pokażę babkę lancetowatą, która już kiełkuje. Jakiś czas temu posadziłam właśnie dla moich świnek. Na razie jest malutka, ale może coś z tego wyrośnie. Jeszcze przyniosłam dla świnek deser, czyli marchewkę. Będę kończyć ten filmik. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych.